Hejka, tutaj druga część tworzenia. Już stworzyłem i będę grał sobie właśnie w moją mapę. I patrzcie, co tu jest. P, ty, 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 ty. Patrzcie, co ja sobie zagram. Ciu, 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 ciu. Chyba że się nie naładowała moja. To był koszmar. Moja. Jest moja. Gra już. I to jest moja mapa. Ja w tam pierwszym poradniku taka była moja mapa, co nie? Wy tam pamiętacie, jeśli oglądaliście tamten poradnik. Jak stworzyłem mapkę i wtedy nie pożegnałem się, tylko po prostu powiedziałem, widzimy się, jak się naładuje, i tutaj już się naładowało i lecimy. Z gierką na mojej mapie. Ja zrobię, ale pewnie podłoże, po prostu złe podłoże i dlatego się zrobiło to takie. Ech. A, czemu? Szkoda. Ech, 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 ech. O! A, nam słaby dzień na mapie, ale coś to przyniesie. Mhm. Nie wierzę, że gram na swojej własnej mapie. Walczę bardziej. Gem. Haha. Nikt nie może z nas zginąć, szczególnie ja. Bo jestem takim jedyną nadzieją, bo mam najwięcej. O! Oj, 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 oj. Dobrze. Nie gin, ból! Ból! Nie. Wygrałem na własnej mapeczce. Super. Więc akurat pa. Widzimy się, jak będziemy tworzyć kolejne takie inne rzeczy.